Cześć, witajcie na kanale Jasson kropka P L. Dzisiaj odcinek specjalny ze mną. Ja dzisiaj rządzę kamerą. Dzisiaj ja będę nagrał na głównym komputerze i dzisiaj ja pewnie przegram. A nasze zadanie dzisiaj jest takie, że robimy tylko pistolety, taki challenge. Możemy brać tylko pistolety, jeden na jeden i osoba, która przegra, będzie musiała pozbyć się większości swoich fałdolców na koncie. Tak. Czyli jeśli ja przegram, mam ich dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt, to będę musiał Jasonowi kupić dużo fajnych rzeczy na sklepie.
Tak!
No, dużo fajnych rzeczy możemy skupić. Co chciałbyś najbardziej?
Kapitana Amerykę.
Tak, on już tam patrzy, co, co już chce, to już dwa tysiące v-dolców będzie by to kosztowało. Ale no nie, nie dam się tak łatwo, chyba nie przegram, nie? Jak myślicie? A w ogóle wbijajcie na kanał Jasson kropka P L, ponieważ tam mamy odcinek, gdzie możecie wygrać dwa razy pięćdziesiąt złotych w PaySafe Card. Tak, huśtawka. Szukajcie huśtawki. Odcinek, na, na której otwieramy huśtawkę. Otwieramy, bo jeszcze będzie jeden drugi odcinek, gdzie będziemy montować huśtawkę, więc wbijajcie na kanał Jasson kropka P L. Ogólnie wbijajcie też na mój kanał Grucha X D, gdzie mamy odcinek z Cyberpunka. Dzisiaj bił odcinek Cyberpunka. Dobra, już nie przedłużamy, lecimy, zobaczymy, kto będzie lepszy.
Tak.
Odcinek bez skracania, będzie jak cały mecz, żeby nie było, że oszukujemy albo coś, bo niektórzy napisali ostatnio, że oszukujemy ogólnie na odcinkach, tniemy za bardzo dużo. Jason on już tam jest przygotowany, zobaczcie.
O, ja już Kapitana Amerykę.
Tak, on już chce Kapitana Amerykę. Ja się tak nie dam łatwo.
Dasz się, dasz.
Nie, <laughs> dobra. Lecimy.
Tak.
Trzymajcie kciuki za mnie. Okej, dobra, już lecimy sobie naszym samolotem, naszym autobusem. On już pewnie wyleciał. Jedna szansa, jeden odcinek, bez cięcia, bez niczego. I zobaczymy. Tylko pistolety, tylko pistolety. Przypominam, że nagrywamy nadal jeden na jeden. Więc jeśli chcecie wziąć udział, to jeszcze macie chyba ostatnią szansę chyba na to, żeby zagrać. Ja sobie polecę w to miejsce. Wbijajcie na Jasson kropka P L, wbijajcie na Grucha X D, tam Cyberpunk się dzisiaj pojawił. Na Jasson kropka P L się pojawił oczywiście... Co się pojawiło? Odcinek z huśtawką. O, mam pistolet! Jezu, mam niebieski pistolet. Je, jest po tobie, już po tobie.
Dzięki, że mi zdradzasz.
A, jesteś po tobie, jesteś po, już po tobie, już po tobie. Leczenie możemy brać ile chcemy. E, bez cięć, bez niczego. Bijajcie na kanał Jasson kropka P L i bijajcie na sklep z kodem Jasson kropka P L oczywiście. Inny kod się nie liczy. Wszystkie są do dupy. To nasze zajebi... Jezus, Jezus. Już mnie tam rob-, już mnie tam ściągnął.
Ja się, mo- ja się mogę domyślić.
No dobra, wiem gdzie ty. No dobra, spoko.
I chyba tu.
Tam do mnie strzelają, no. Ła!
O.
Jak to? Do mnie, ty do mnie strzelasz czy tamte?
Ja, ja, ja to... Robimy jakieś teraz zakątki.
No jeszcze jak zginę na początku. Nie, no bez jaj, no.
Jest pistolet.
Ja pitole. Przegrać przez boty to jest w ogóle hit, nie? No, no super. Boty mnie będą strzelać. Mamy dobrego cela ogólnie. Za dobrego cela.
O, bo on...
Aima mają, nasze roboty mają aima. Ja mam pięćdziesiąt cztery życia w ogóle.
Jaki temat?
Eee, dobrze, że ci mówię, ile mam tak. No dobrze, no. Gramy oczywiście o, wiecie o co gramy. Gramy o... <laughs> Gramy o cały... Całą kasę, którą mamy w, w tym, w sklepie. W sklepie na koncie.
Tak. Tak.
Gdzie widziałeś? Aha, masz zlecenie, zajebiście. Będzie szybki odcinek czy krótki? Szybki? Masz pistolet, cieniaku? Bo tylko pistoletem możemy zabić. On idzie po mnie. Mówicie, że on idzie po mnie? E, jeden na jeden cały czas nagrywam, więc jeśli ktoś jeszcze nie jest na jeden na jeden zapisany, to bija. Nie pisuję, bo macie jeszcze, jeszcze jedną szansę. Jestem debilem, żeby łowić, kurwa, nie umieć. Uf, uf.
O, ty łowisz już, dobra, dzięki. Tam jesteś, dobra. Będzie.
No. Nic tu nie ma.
Tu cię boty
No wiecie, jestem właśnie tam.
Daj.
cztery minuty nagrania, no. O, logo, logo miałem. No dajcie coś tu fajniejszego, no jakieś. Ale nie chcę tych. Jak nie chciałem snajperek, to teraz mi same snajperki wyskakują, no. Teraz bym chciał jakąś rybę.
Nie uciekaj mi!
No, rybę. No. Dobra, ja spadam do strefy.
Nie uciekaj mi na zalew.
Dobra. Dobra, idziemy do strefy, bo za trzy minuty będzie strefa.
Jest.
To za gówniana ryba, no nie chcę tej ryby, no. Myszka mi się w ogóle przycina.
Proszę, jak...
Dobra, idę do strefy i połowię sobie po drodze. Ram pam pam. Wbijajcie kod jassonpl w sklepie, tylko ten się liczy. Chyba że Jason będzie miał swój, swój sklep. Tak, bo to może się zdarzyć. Wystarczy, że będzie miał, o Jezu, złote, matko, złota pompka. A złoty pistolet by się przydało, nie? Nie, nie jest złoty pistolet w ogóle? Jest, nie? Dobra, dobra, dobra.
Gdzie mi tam uciekasz, ej?
To jest lepsze. Dobra. Co mi to w ogóle daje ta ryba? Gówno mi to daje. Ja pitole. Dobra, a kto mnie nauczył budować? Piszę na, na czacie, pi pisać, kto mnie nauczy budować.
A tu nie ma go!
Jesteś stylem, gówno jestem stylem. Jeszcze mnie nie znalazłeś, cieniaku. Ja cię rozjadę. To będzie moje tysiąc fałdolców. To jest moje, ja to czuję, to jest moje tysiąc fałdolców. To nie jest jego, tak. Ja nagrałem ten odcinek, ja to nagrywam, więc to jest moje tysiąc fałdolców. Rozjadę go. On jest cienki Polak, nie? Mhm. A ba, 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 ba. siedem minut.
A jeszcze mam lepiej, bo będę widzieć.
Oho, co, co, co. A za dwie minuty. Jesteś daleko ode mnie. To nisko, nie, nie. Nisko. Dobra, spadamy.
Za...
O ku... Jezu, znowu boty głupie, no ja.
O tak. Tak?
Dobra, spadam stąd.
Trzymaj.
Gdzie jesteś, gówniarzu? On się obrócił, ale... Nie, ku... Już. A. Dobra, idę tędy. Tędy idę. osiem minut? Jezus Maria. Odcinek miał krótszy.
Tak. Tak mam.
No, lak, lak.
O, dobra.
Ja idę do strefy, sobie wejdę tra...
O nie, mój internet!
O, tu! O, internet. Masz taki sam jak ja! Nie udawaj, że twój internet. O, panowie. I lecimy po ziemię.
O!
Dobra, lecimy, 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 lecimy.
On powinien być tak blisko.
Lecimy. tysiąc fałdolców dla mnie albo dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt dla niego. Aha, aha.
Jest!
Kurwa!
Jest!
Co ty zrobiłeś?
Nic!
Mando cię chyba zabił.
To mnie zabiło.
Nie wiem. Chyba Mandalorian.
Co to się stanęło?
Dobra, dziękuję. E, dziękuję za mojego kapitana.
Dobra, no było jeden... Dobra, zginąłem. Nieważne, nieważne co się stało, dobra. Yy, <laughs> nie wiem co się stało, nie wiem.
Dawaj kapitana! Wchodzisz w sklep.
Dobra, dobra, ale ustaliliśmy, że jedna gra, jedno życie. Sorry, no nie wiem co się... No, piszcie w komentarzu, co tu się odwaliło.
No dobra, kupuj to no! Nie tu. Dobra, idziesz na sam dół.
Dobra, chodź tutaj bliżej, chodź tu. No dobra, no przegrałem, no.
No.
Nie wiem co się stanęło, co się to w ogóle stało, no?
Nie wiem, chyba Mandalorian.
Jak mi ma dalo... Nie wiem co tam się stało, to jest...
Nie wiem, dobra, idź na dół.
Ja pitole, no to zginąłem, no.
No, na dół idź. Na dół, na dół, na dół.
Nie chcesz Bodzia?
Nie chcę, na dół.
Jezu, jaki Bodzie jest fajny.
Na dół, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół.
No Jezu.
Kapitan.
Ameryka?
No, kupuj.
Jesteś tego pewna?
Tak.
Ja też mi zostanie dwieście pięćdziesiąt v-dolców, dobra.
Ej, poczekaj, kup jako podarunek. Jako podarunek.
No, no co ty nie powiesz?
No i dobra, szukaj teraz Jason. No,
Tak, jak chcecie więcej podarunków chcecie Jasonowi zrobić, to wbijajcie. <laughs> Jasson kropka p l. Przegrałem, no.
Czy jest?
Damy ci żółte.
Dobra, jest?
Dupa. Co się tam stanęło, no?
Nie wiem. Jest! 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 Jest!
Nara.
Jest!
Nara. Gówno jest. Nara. Elo. Co tu się w ogóle stanęło? Czemu ja zginąłem, no?
Nie wiem, ale...
Maski, no. No, nara. Elo. Powiem wam jedną rzecz. Ja jestem w szoku ogólnie, że przegrałem. M M A, ten Fame M M A piętnaście, Jason kontra Datson.
O kur...
Chyba, że papu chce. Tam ktoś.
Papu! Ja chcę z papugiem, ja chcę z papugiem.
Albo Opej. Pozdrawiamy Opeja! Opej! Ty!
Ja chcę z papugiem.
Patrz. Dobra, no nie no, kurde, przegrałem, no. O, przegrałem.
<laughs>
Tak wygląda teraz jego ten, no, no, no nie no.
Jeszcze mam, mogę mieć Mjolnir.
Dobra, koniec odcinka.
Nara, hehe.
Elo. Cieniaki.
Hehe.
Tak jak ja.
<laughs>
<laughs> Przegrałem. Przegrałem.